Aniela straciła status mistrzyni Fame M M A i zobowiązana jest do zwrotu pasa mistrzowskiego, no, który jest własnością, własnością federacji. Myślę, że pora wyjaśnić po prostu całą tą sytuację, nadając temu trochę szerszy kontekst.
Złożyliśmy naprawdę bardzo atrakcyjną propozycję e, dla Anieli. E, no ale jej żądania były e, tak wielkie, tak przekraczające przyjęte przez nas normy i standardy wypłat oczywiście.
Na gali Fame M M A cztery mówiłam, że po prostu no, ja tam jestem po to, żeby tą galę pchnąć na ten lepszy y, poziom wizerunkowy, żeby znieść ten wizerunek patogali, tak? Co się zresztą udało i całą strategię jakby konferencji, przebiegu przedstawiliśmy im.
Mhm.
Więc to było jakby od początku ym, ustalone między nami, że ja tam jestem po to, żeby no, yy, wnieść to na lepszy poziom wizerunkowy. Ja nie chciałam się bawić w, w bycie sprzedawcą, tak, bo to by było po prostu u mnie nieautentyczne na, na tamten moment.
Mhm. Aha, czyli ty po...
W umowie my mieliśmy, żeby wstawić tam link pay-per-view raz czy dwa razy, więc ja go wstawiłam raz czy dwa razy, raz pod teledyskiem, raz gdzieś w Instastory.
Mhm. Mhm, mhm.
Wypełniła tylko minimum kontraktowe, jeśli chodzi o promocję sprzedażową, promocję sprzedażową gali. Sukcesem naszego projektu, jakby całą siłą tego projektu jest zaangażowanie zawodników. Ich działania przekładają się nasz, na, na, na nasz wspólny sukces. W momencie, gdy nasz zawodnik nie jest skupiony na aktywnym promowaniu wydarzenia, w którym ma wziąć uda-, udział, no, wyciągnęliśmy wnioski, tak? No, no, nie, nie odniesiemy w ten sposób sukcesu, jeżeli, jeżeli nie będziemy na niego e, razem pracować.
Są zarzuty w moją stronę, że ja nie chcę się dogadywać, że ja ym, odmawiam udziału w walce i że ym, no, rzuciłam niebotyczną kwotę, tak?
Mhm.
No bo jak wchodzę na spotkanie,
Nie, bo kwota, co, którą rzuciłaś, jest duża, bo ja ją mniej więcej znam.
No, są pewne granice, tak? Jeżeli ktoś nazywa nas kłamcami i oszustami, no to, no, to bardzo ciężko jest próbować wrócić do negocjacji. Jak, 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 jak ja miałbym na to odpowiedzieć, tak? Jakby się nic nie stało, tak? Zostałem oskarżony o to, że, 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 że kłamałem, że oszukiwałem i, i co? I teraz się po prostu dogadamy, zapłacimy więcej. No, no nie wyobrażam sobie tego po prostu.
Propozycje twoje finansowe, no to były chore, nie chore, no były, to była chora kasa. No, ja nie wiem jak, czy pieniądze, które ty e, chciałaś za walkę, to były, to były kwoty, które totalnie odbiegały od jakichkolwiek norm i standardów e, płacenia zawodnikom przez e, Fame M M A.
No to już od razu tutaj mówię, że ta kwota była powiedziana, ale od razu było powiedziane, że my wiemy, że to jest nierealne i spotkajmy się gdzieś po środku.
Mhm.
Wynagrodzenie za walkę na dziesiątce miało być takie samo jak na czwórce lub wyższe. Mogło być nawet wyższe. Znaczy, zakładamy, że byłoby wyższe, wiedząc, jaką kartę konstruujemy na dziesiątkę.
Mi zależało na tym, żeby spotkać się przy kwocie ym, takiej, jak miałam na pierwszej y, walce, tak?
Mhm.
Gdzieś przy tej kwocie.
Ta, ta propozycja ze strony Anieli była taka bardzo krótka i stanowcza. Kwota, nie mamy o czym rozmawiać. No to to jest zaprezentowanie bardzo, bardzo określonego, stanowczego stanowiska. No, odebraliśmy to po prostu jako, jako, jako odmowę i spotkanie, no, nie ukrywam, zakończyło się dość obcesowo w tym momencie. Jeżeli my proponujemy w tym momencie wynagrodzenie, gdyby licząc, że ono jest co najmniej takie samo, musimy pamiętać o tym i podkreślić to bym bardzo chciał, że um, mamy sytuację covidową, pandemia trwa już ponad rok.
A, a, a wiesz, no zostałam potraktowana tak, a nie inaczej, że, że co, że nie chcę się dogadać, że nic nie chcę. Ja chcę się dogadać, chcę walczyć.
Mhm. A miałaś propozycję i...
Dalej. To, jak się czuję, wiesz, będąc potraktowana jako ta mistrzyni federacji, no to wiesz, no, no, no mam ten pas, a, a jestem tak traktowana, no to mówię, dobra, to, to, to są...
Mhm. Mogę, mogę, mogę zobaczyć? To jest prawdziwe złoto?
Cały czas jednak staram się, wiesz, traktować to jako negocjacje, a nie jako, prawda, coś, co się dzieje naprawdę, no ale wiesz, zobaczymy po prostu, jak będzie.
Czy... <laughs> No.
Lil Masti odrzuciła naszą propozycję, a ponieważ wcześniej nie była aktywna przez ponad rok, no to e, byliśmy zmuszeni podziękować jej za to. Więc e, można powiedzieć, że znaczy pas został jej odebrany, tak? Więc aktualnie w Fame M M A kobiet e, nie ma mistrzyni.
Ten pas zaczyna tracić na wartości dla mnie w momencie, kiedy mogą mi go zabrać, kiedy chcą i, i dać go słabszej osobie. No to, no to zaraz, no to po co jest ten mistrz?
Od samego początku Lil Masti otrzymała od nas umowę, w której było jasno określone, że pas zostaje własnością federacji.
Mhm.
W sensie, no okej, nie, ale ja i tak zawsze zostanę tym niepokonanym mistrzem, bo, bo nawet nie dostałam jakby tej okazji, nie? Żeby pokazać, że to nie było jednorazowy strzał.
Nieprawdą jest, że Lil Masti nie otrzymała od nas informacji o tym, że pas został jej odebrany. Ja pozwoliłem sobie wysłać do pana skan pisma wysłanego jedenastego stycznia tego roku. To pismo było wysłane do, do, do menadżera Lil Masti. Myślę, że trzeba by zaznaczyć, że, że, że przypadek Anieli to jest jeden, jeden chyba, z, znaczy na pewno jeden z tych, które właśnie wymusiły na nas e, zmianę formuły rozliczeń e, z zawodnikami. E,